Pan Filip jest menadżerem wielu influencerów freakfightowych, w tym na przykład Alana. No i słuchajcie, jaja są podwójnie duże, ponieważ jak się okazało, to chyba nawet nie on dodał te zdjęcia, tylko jego zdenerwowana żona. I możemy tam tutaj sobie przeczytać takie oto perełki, jak na przykład: po co mam przeżywać tą traumę sama, skoro mogę się z nią z wami podzielić? Nie no, to jest szczerze mówiąc smutne, bardzo smutne. Oliwy do ognia to postanowił nawet dołożyć sam Boxdel, który nie szczędził słów na Twitterze i można było od niego przeczytać takie poematy. Ale jeszcze lepiej to podoba mi się, jak do Boxdela napisał, gdzie w sumie można zrozumieć, że gdyby Boxdel nie zdradzał, to on by tego nie robił? Ty Boga przeproś, człowieku. A najzabawniejsze w tym wszystkim jest zachowanie Madzi, a właściwie brak jej żadnego zachowania, ponieważ postanowiła chyba schować w głowę piasek i w ogóle sytuacji nie komentować, co jest podwójne zabawne, jakby nie patrzeć, ponieważ ta sama Madzia cały czas skarżyła się, że to Boxdel zdradzał ją, a niedawno miała jeszcze całą tą aferę z Denisem Załęckim, gdzie oskarżała go o to, że ją podrywa, a jest przecież byłą Boxdela. No cóż, źle się zestarzało. No co ja mogę powiedzieć? Panowie, czego tutaj się nie toleruje? Za to toleruję zostawiania subskrypcji, więc jeśli chcecie zostawić sobie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami z świata internetu, no to zapraszam.